Siemanko, tutaj Blender dziewięćdziesiąt siedem. Dzisiaj znowu jest ze mną Skubaniec.
Witam ponownie.
E, dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę w P S ie, w karierze Barnsley w Championship. E, I kolejny mecz gramy z Blackburn Rovers e, u siebie w domu. Dobrze, dobrze, dobrze robi.
Dobrze. Do Williamsa, wrzutka od Williamsa do Fletchera i Kuba.
Teraz Williams będzie wrzucał.
Jeszcze Isgrove.
I Zgrowe z daleka.
Ta, to by nie wpadło.
Broni bramkarz.
No, przepraszam, bo Isgrove!
O, o, o.
Ale pięknie ładuj! Jeju, i mamy...
Zablokowany, za długo czekał.
No i mamy rzut rożny.
Rzut rożny.
Nielander będzie wrzucać do kolegów. Nielander na Ubaskuena i pozostawia wiele do życzenia.
No ale to...
Słabo, ale...
Teraz piłkę ma Nilander, strzela, ale za lekko.
Aj. I tym kończy się ta pierwsza połowa.
E, dużo strzałów naszych.
Ale
Niestety w środek bramki.
zbyt prostych, żeby bramkarz
Dokładnie tak.
Williams w obrońców.
Ojej. Zablokowane wszystkie strzały, ale dobry strzał, ale bramkarz...
Hurricane. Dobre, bramkarz wreszcie się popisał.
Bramkarz broni, ale wreszcie miał coś do roboty. Hamil.
Kamil.
Hamil, dobre podanie piętą do Skołena.
Na...
Skołen wchodzi w pole karne. Strzela i znowu bramkarz.
Ale znowu i... O, i Niatanga nam odbiera piłkę.
Mm. I teraz, teraz Watkins, Hamil.
Ale kontra, ale kontra!
Hamil, co zrobi Hamil? On jest wypoczęty.
Ale kontra, on strzela.
Hamil! I gol!
Jest!
jeden zero.
Gol na długi słupek. Z takiego pięknego kontrataku Barnsley F C wreszcie zdobywa jakąś bramkę w tej lidze.
Świetne podanie prostopadłe. Zejście w pole karne. Strzał i gol. I teraz trzeba uważać.
Uważać, ojeju! Nie, groźne, groźnie!
Roberts bez faulu, bez faulu i słupek.
Słupek!
Ależ mamy teraz szczęście.
Metalowe pręty ratują nam życie. Tak.
Więc mamy jeden zero po wspaniałej kontrze naszego zespołu.
No i po pięknym strzale Hamila
Wy, wy, wygrywamy, wygrywamy z Blackburn Rovers u siebie jeden zero. Teraz zobaczmy wyniki po trzeciej kolejce. Oczywiście my wygrywamy z Blackburn Rovers jeden zero. My mamy, wskoczyliśmy na dziewiąte miejsce, po trzech meczach mamy sześć punktów.
ym, będziemy, będziemy teraz grać z y, Brighton and Hove.
Na wyjeździe. Pa, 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 co ja zrobię? Patrz. No i teraz mogę wrzucać raz. A i wybija piłkę bramkarz jeszcze Isgrowi.
I z Grove do Elmowski.
Do tyłu Elmonowski. Do Fletchera!
Fletchera.
I obok bramki, ale dobra akcja, szkoda, że...
A, już, już chciałem powiedzieć gol.
Szkoda, że to nie wpadło, ale naprawdę bardzo ładna akcja. Napędzamy kontraatak, Harris, Calvin Harris.
A Kalin, Calvin Harris, dawaj go!
Dobre podanie do Fletchera, Fletcher!
Fletchera właściwie
Obok bramki, o mój Boże.
już chciałem, już miałem tutaj w ustach, już miałem w ustach słowo gol.
Jeszcze lepsza akcja niż poprzednio. Brownhill walczy i wywalczył.
I wywalczy.
Wywalczył. Nie, nie wywalczył.
No, nic nie wywalczy.
Wywalczył. Halo.
Halo, i Groove.
I Zgrow będzie zbiegał do środka, strzela!
I Groove będzie ta...
Ojej, to już mógł sobie odpuścić.
Ojeju. Ej, czy to był...
Jedno... No i będzie wrzutka z rożnego Elmonowskiego. Zobaczmy, co to się stanie.
Zobaczmy, jak on wrzuci. W pole karne i z Groove zełba, ale...
Blisko bramki, ale ciężka pozycja do główki. I do przerwy mamy wynik zero zero.
zero do zero.
Winal na skrzydle schodzi do środka. Winal wrzutka do Hamila.
Hamila.
To broni bramkarz, kur...
Jeju. Podanie do Hurricane'a. Drenan.
Drenan.
Hamil.
Hamil z daleka, o Jezus, podanie do bramkarza.
Strzela. Jeju, znowu lekki strzał. Ej, Boże.
Ej, no zobacz, co się dzieje, nie!
Jeju. To przez mój niekoment...
No i...
Nie komentowałem i co się stało.
Mamy piętnaście sytuacji, no i to jest właśnie to, że się nie wykorzystuje.
No i na Estadio del Nuevo Triunfo z Brighton and Hove jeden zero.
Przegrywamy na wyjeździe.
Ciśnie.
Mamy wyniki po czwartej kolejce. Tutaj Aston Villa trzy zero, reszta wszystko po jeden zero. Tu też <laughs> jeden zero, trzy zero, trzy zero i wszędzie jeden zero.
Wolverhampton. Wolver...
Jeszcze popatrzmy na tabelę, a my spadamy na dwunaste miejsce. sześć punktów po czterech meczach. Tu mamy wybór najlepszego piłkarza w Europie. To, co mówiłem w pierwszym sezonie, zawsze jest nim Lionel Messi. Tutaj bez zdziwienia.
Ale Messi jest z Ameryki Południowej.
No i co z tego? Co z tego?
Powiedziałeś, że to jest najlepszy w Europie.
No tak. A UEFA Best Player in Europe Award to co to jest?
Dobra, pieprzyć.
To wszystko w dzisiejszym odcinku.
Cześć.
No cześć.